Marcin, to jaki epilog do, do całej tej akcji, do całego konwoju?
No,
Zniesiono teraz stan wyjątkowy i no i co? Jak to się ma do tych wszystkich obostrzeń, do tych wszystkich przepisów karnych, do ścigania ludzi?
przede wszystkim nie myślę, że epilog, ponieważ no, walka w dalszym ciągu trwa. Można powiedzieć, że przyjmujemy metodę Gandhiego, czyli cierpliwość, spokój, a żadnej przemocy, prawda? A nigdy tam żadnej przemocy w tym nie było. Jedyna przemoc, jaką mogliśmy zauważyć, to Family Day party w wykonaniu opłaconych ludzi Justina Trudeau. To, co się wydarzyło w sobotę. Piątek, sobota, końcówka w niedzielę.
Czyli mówisz po prostu o akcji policyjnej.
Akcji policyjnej, tak. Byłem w sobotę w Ottawie. Mieliśmy dostarczyć kolejną część pomocy dla naszych ludzi. Kiedy dotarłem na Kent Street, zobaczyłem to, co zostało z obozowiska grupy, która była przed, przez nas, była pod naszą opieką Polonii Kanadyjskiej. Wszystkie te nasze generatory, które żeśmy tam dostarczyli, rozbite pałami, namioty poprzewracane, zostały raptem dwie ciężarówki, kemper z rozbitymi szybami. A no to było to straszne, prawda? Było to nie to samo miasto, co tydzień wcześniej, czy dwa tygodnie wcześniej. Było to miasto, które nie miało duszy. Było to miasto, na których jedyną rzeczą, która królowała, to był zapach gazu, to były ludzie w mundurach, bez oznaczeń, bez numerów badżu, bez imienia i nazwiska. Nawet
No i niektórzy z bronią długą, tak jakby na wojnę.
oczy, tak, z drugą bronią. No i zielone ludziki. To, co wydarzyło się kiedyś na Ukrainie, zielone ludziki. Tutaj grupa, nie wiem, ktoś powiedział, że sześćset osób. W mundurach z demobilu kanadyjskiego, z naklejonymi numerami typu jeden, dwa albo trzy na plecach <laughs> za pomocą taśmy malarskiej. A pały, pały, kije półtora metrowe, drewniane, niewymalowane, raptem tylko ociosane. I ci ludzie po prostu już w sobotę, jak wyszli z hotelu na Bank Street i Wellington, jak już tłum, tłum, garstka ludzi, które tam, nie wiem, może było około dwóch, trzech tysięcy ludzi, zobaczyli te zielone ludziki, zaczęli uciekać, zaczęli panikować, zaczęli wkładać sobie zatyczki w uszy, ponieważ nawet to ktoś powiedział, że wszedł facet na płot w mundurze, wyłożył tą tak zwaną walizkę z mikrofonem. Nie wiedzieliśmy, czy to jest sound cannon, czy to jest ta jakaś szczekaczka policyjna, ponieważ żadnych komunikatów nie słyszeliśmy, prawda? Także zrobiła się jedna wielka panika. W ciągu czterdziestu pięciu minut ten tłum został zepchnięty z Wellington aż do Queen Street, czyli to są dwa bloki e, uliczne, także to było bardzo, bardzo dużo. Nagle zajechały autobusy miejskie, odcięły, odcięły Bank Street od strony Queen Street, a boczne ulice były obstawione przez policjantów z Edmonton, były policja, którzy jeszcze paru nielicznych, którzy mieli swoje oznaczenia z York Region, a na innych skrzyżowaniach nasza torontońska wspaniała policja użyła koni, a także no, no było straszne, było coś, czego no nie doświadczyłem.
Do tej pory w Kanadzie nie widziałeś czegoś takiego.
Tak, czegoś takiego w Kanadzie nie, nie widziałem. To, co pamiętałem jako bardzo, bardzo, bardzo małe dziecko z opowieści w, w domu jeszcze w Polsce w czasach P R L-u, no to nie wiem, czy aż tak strasznie było, czy no, no na pewno na Wybrzeżu w Gdańsku, czy w kopalni Wujek, no ale tutaj również na Wellington padły strzały. Trzy ostatnie traki, które były zaparkowane na Wellington przy Parlament. Jeden z nich był to notabene nasz polonijny trak z polską flagą. Można na internecie ten film znaleźć. Słychać trzy strzały oddane z broni. Jest widać faceta z długą bronią mierzącego do tego traka, także no to było co, coś, coś niespodziewanego. No później z grupą, którą żeśmy przyjechali tutaj z Mississaugi, spotkaliśmy się z paroma ludźmi właśnie tam w pewnej polonijnej parafii. No jak za czasów Solidarności w piwnicy kościoła, a piliśmy tam wspólnie herbatę, rozmawialiśmy, było trochę płaczu, a no co tu powiedzieć, no emocje, emocje były straszne, nie?
Powiedz, powiedz,
Ciężko, ciężko mi jako dorosłemu facetowi przyznawać się do emocji takich, a tego, że ale no łzy w oczach były, no.
powiedz, jak to jest z represjami? Czy tych ludzi, którzy tam uczestniczyli, bo słyszymy w, w mediach, że policja będzie ścigać tych ludzi, będzie ich ścigać jeszcze miesiącami, namierzając prawa, tablice rejestracyjne. Czy słyszałeś o ludziach, którzy no, stracili na stałe samochód, traka, czy, czy...
No właśnie między innymi ten polonijny truck, który na Wellington był zaparkowany, został stołowany. A kierowca jest z powrotem tutaj w domu, w południowym Ontario. A jeszcze tej ciężarówki nie odzyskał. Czy odzyska może w przyszłym tygodniu?
No, burmistrz Ottawy mówi, że, że sprzedadzą na pokrycie kosztów, zarekwirują.
Zobaczymy. Ponoć, ponoć, tego jeszcze nie wiemy. No ale jakie straty, jakie koszta? Jedyne koszta, które ponieśli, to ponieśli tam trakerzy, prawda? Ponieśli my, myśmy ponieśli, bo nasza pomoc została przez tych zielonych ludzików zdewastowana. No, generatory, które były raptem dostarczone we wtorek, już w sobotę leżały na ulicy roztrzaskane. Poznałem generator, który nasi ludzie zawieźli tam we wtorek na Kent Street. No był roztrzaskany pałami, także te namioty porozrywane. No, co dalej?
Co dalej?
Co dalej? Bo mówiłeś, że walka trwa na początku, no ale walka o co?
Ziarno zostało... Ziarno, walka o to, o wybór, o wolność, o to, że każdy ma decydować o sobie i po to, żeby komuna w Kanadzie nie powstała.
Walka o co? Hmm.
Ponieważ to, co w tej chwili tutaj jest, to jest zalążek tego, co było u nas.
Czy widzisz,
Nam zajęło czterdzieści pięć lat, żeby się tego pozbyć. Mam nadzieję, że Kanada tego nie będzie potrzebowała czterdziestu pięciu lat.
czy widzisz jakieś siły polityczne, które w takiej walce będą uczestniczyć przeciwko tej właśnie rodzącej się komunie w Kanadzie?
No nasza, nasza niby opozycja coś tam się odzywa, pięknie, pięknie pani się wypowiada w parlamencie, no ale co z tego, jak nasz guru, przywódca tego państwa, trzy razy się odwrócił na pięcie, wyszedł, totalnie zignorował, no jest to jest jednym wielkim ignorantem, no jest to człowiek, który jest chory, ma urażoną swoją ambicję, chory na władzę i no i niestety.
Czy uważasz, że wymiana lidera Partii Liberalnej coś zmieni?
Nie, Partia Liberalna jest to organizacją terrorystyczną. A jest to partia, która wysłała przeciwko swoim obywatelom zielone ludziki, czyli najemników. Jest to partia, która nawet do R C M P sprowadziła emerytów. Sam byłem świadkiem na skrzyżowaniu Wellington i Kent Street, kiedy byliśmy zatrzymani przez trzy cruisery R C M P. Wyszedł do mnie gentleman w wieku siedemdziesięciu lat, nie był w przepisowych spodniach od munduru, nie miał butów mundurowych, miał swoją starą kurtkę, która już była tak mała na niego, że się ledwo mógł dopiąć. Ja do niego mówię, nie, był emerytem, był emerytem, był emerytem policji R C M P, który ubrał tylko górną część munduru i w ten sposób nam po prostu groził palcem, nie pozwalał nam przejść, gdzie chcieliśmy dojść.
Czyli generalnie nie miał władzy, ponieważ nie był umundurowanym policjantem.
Także ja temu człowiekowi powiedziałem, człowieku, co ty robisz? Wczoraj miałeś swoją wnuczkę na kolanach, bawiłeś się z nią i co, wrócisz za weekend, za tydzień do domu, wnuczka się spyta, dziadziu, co robiłeś, jak było w pracy? No fajnie, pałowałem niewinnych ludzi. No, krew na rękach mają i, i to wszystko.
Hmm.
To jest, to jest najbardziej przykre w tym wszystkim.
E, jakie perspektywy, jakie akcje, co dalej? Cały czas pytam o to, co dalej. Czy, czy ruch będzie, będzie ruchem, czy po prostu każdy działa na własną rękę?
A nie, ruch w dalszym ciągu jest, zostało to zrobione przegrupowanie. Więcej informacji na obecną chwilę nie możemy podawać, ale ziarno zostało zasiane. To ziarno, to, to ziarno, to ziarno kiełkuje, kiełkuje powoli.
Bierny opór, bo mówiłeś Gandhi.
Idzie wiosna, daj Boże, że się ociepli. W Ottawie znowu przyjdą ludzie. Nie muszą być to trakerzy, ale mogą przyjechać bikersi, mogą przyjechać ludzie na koniach, mogą, ja nie wiem, no, dyliżansami, nie? Kiedyś ten kontynent dyliżansy podbiły. Także i dyliżansy mogą wjechać do Ottawy i podbić Ottawę.
Także zobaczymy.
Cóż, miejmy nadzieję i trzymam kciuki, że właśnie komuna Kanady nie przejmie.
Dokładnie. Jedynym największym wrogiem oprócz a, Czerwonej Partii i czerwonego Justina była nasza była pogoda. Bo te, te temperatury nie pomogły, także na pewno jeżeli przyjdzie wiosna, zrobi się zielono, dużo, dużo więcej ludzi. Już w tej chwili młodzież kanadyjska zaczęła, zauważyła, że telewizja kłamie, że media głównego nurtu nie podają prawdy. Zaczęli szukać alternatywnego źródła informacji i wiedzą. Wiedzą, żeby nie wierzyć w telewizorowi, prawda? Telewizor ludzi ogłupia.
Jeszcze akcja się nie skończyła, więc po akcji porozmawiamy.
Nie skończyła. Pomoc trwa? A czy masz jakieś doniesienia o ludziach, którzy ucierpieli? O ludziach, którzy stracili samochody, stracili ubezpieczenie, rejestrację?
Tak, rozmawiałam nawet z kilkoma osobami. Niektórzy no, próbują jakoś to wszystko naprawić, próbują ubezpieczenie sobie załatwić, nowe license plates, dlatego że no, chcą wrócić do pracy. Też z osobami, które ci polscy kierowcy, którzy stracili traki, jeden ma odtołowany, no, będziemy jemu pomagać troszeczkę finansowo.
No właśnie, bo teraz pomoc dalej jest potrzebna właśnie dla tych ludzi.
Mhm. Pomoc dalej jest potrzebna, dalej mamy kontakt z tymi dowódcami, bo tych dowódców jest tam naprawdę kilku. W tej chwili po prostu wszyscy czekają i się organizują.
Mhm.
Więc
Czyli ruch, ruch ma dalej...
ruch jest dalej. My dalej wspieramy, dalej pomagamy. W zasadzie dużo ludzi myśli, że się wszystko skończyło, bo w zasadzie dali nam to, co nam zabrali kilka dni wcześniej, co za dużo nic nie znaczy, bo nie o to wszyscy walczyli.
No, ale osoby niezaszczepione nadal nie mogą na przykład wyjeżdżać z tego kraju. Ja, ja się spotykam z takimi problemami, że ludzie właśnie, i to od dwudziestego ósmego nawet, którzy nie mieszkają na stałe w Kanadzie, nie będą mogli wyjechać, jeśli nie mają pełnych szczepień, czyli dwóch dawek.
O to chodzi.
E, więc to nie, te, te obostrzenia nie zostały zniesione.
Nie, oczywiście, ja bardziej mówię o ten Emergency Act, który y, tak się wszyscy cieszą, że nam dali wczoraj wolność, a dali nam to, co nam zabrali bezprawnie kilka dni wcześniej i to nie jest żaden sukces, ale myślę, że konwoj jest niesamowitym sukcesem, dlatego że bardzo, bardzo dużo ludzi się obudziło, zastanawia się, co zrobili ze swoimi wyborami, też zastanawia się, dlaczego te wybory zostały zabrane ludziom. I, I naprawdę wsparcie rośnie bez względu na wszystko, co się dzieje. Ludzie dzwonią, przychodzą tutaj. Dzisiaj mieliśmy bluzy i <laughs> dzisiaj mieliśmy takie bluzy, które w ubiegłym tygodniu były zorganizowane dla kierowców jako taki jakby token naszej Wdzięczności i, i bardzo się spodobało i akurat żeśmy zamówili więcej i, i bardzo Polonia przyszła, kupiła, zamówiła, czekamy jeszcze na kilka osób i, i naprawdę, jeżeli ktoś jeszcze by chciał, to proszę się kontaktować, zamówimy więcej.
No właśnie. Y
Fantastyczna pamiątka i, i naprawdę wszystko.
I dobra bluza, hoodie ciepła z, z kapturem.
Ciepła bluza i cały dochód idzie właśnie dalej dla kierowców. A dla kierowców dalej pomagamy finansowo, dla niektórych na, z benzyną pieniążki wysyłamy. Od tych wszystkich um, głównych jakby dyrekcji.
To zapytam na, na koniec, a czy były jakieś problemy z policją? Czy policja się kontaktowała, czy straszyła, czy nękała? Czy jest to, no jak gdyby dali do zrozumienia, że trwa jakieś dochodzenie, śledztwo w tej sprawie?
Ja myślę, że oni, to znaczy tak jak w mojej rodzinie było, dawali do zrozumienia, że y, oni coś tam wiedzą. Co prawda naprawdę bardzo byli tacy delikatni. Rozmawiali z nami, jakby tośmy byli jajka. Bo najpierw do mojego męża, no, przyszli do nas do domu z taką nie wiadomo jaką wizytą i nie wiadomo po co.
Ale to o tym mówiliśmy i to już było, i potem już nie było kontynuacji.
Tak. A później dzwonili do mojego syna. Syn ma czternaście lat i, i w zasadzie myślał, że taki żart, bo przedstawił się, przedstawiła się osoba, powiedziała, że, że jest tam policja, z policji dzwoni. On myślał, że to żart, bo czternastolatek to co by pomyślał, tak. No i przekazał telefon i my się pytamy, czy oni zdają sobie sprawę, że do The Minor dzwonią. I ona przeprosiła, odłożyła telefon, więc e, tak to wygląda.
Mhm.
I, i no, w gruncie rzeczy dają nam do zrozumienia, że coś gdzieś tam wiedzą, ale no nic złego nie robimy, nic nielegalnego robi, nie robimy, więc pomagamy ludziom, a pomoc nie jest karalna.
Mhm. Pomagamy ludziom po prostu. Przynajmniej na razie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.